Siemanko widzowie, witam was w bardzo potężnym materiale, bo dzisiaj jest piątek, o 19 wjeżdżają nowe karty, takie jak Tocy, Neymarów, Mbappe, Ronaldo, inne takie chuje muje dzikie węże, no i naprawdę będzie potężne otwieranie i mam nadzieję, że coś się uda wypakować, także zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli tego nie robicie, no i wbijcie na najlepszego Discorda w Polsce, tam się dzieje naprawdę dużo, można dużo zarobić, można fajnych rzeczy się dowiedzieć. No a my zaczynamy z 5 player pickami za FUT Champions, bo potrzebuję trochę kart do przepalenia, więc otworzę sobie to wcześniej, przed oczywiście 19. No i co? Lecimy z player pickami. Pierwsza karta Pedro Goncalves, czy jakoś tam nazywa, 92. No ogólnie wysokie overale do przepalenia przynajmniej by się nadały. No i jest Vardy 94, no niestety nim też nie zagram, też raczej pójdzie do przepałki. No ale fajnie, że daje takie, wiecie, nie basicowe, najmniejsze overale. I jest De Jong Tots. Ej, to jest fajna karta, ja go już mam. Zobaczcie, w ogóle to jest legenda mojego klubu, tutaj sobie go zamienię, bo tego De Jonga nie chcę przypalać, mam nim rozegranych 460 spotkań. No i naprawdę karta kosmos, także no fajnie, szkoda, że nic takiego fajnego do gierki innego. No i jest <laughs> kolejna karta Donnarumma, którą mam, ale wezmę tutaj Romero, z Donnarummą nie chce mi się bawić już przepalanie. No i ostatni player pick za FUT Champions, może tutaj nas zaskoczy czymś pozytywnym, no niestety nie. Jest to Sabitzer, ale no powiem wam, że nie jest źle, nie ma tragedii i tak chciałem karty pod przepałkę. Także co, ja idę robić jeszcze więcej paczek, jeszcze więcej innych rzeczy, tam drafty pogram czy coś. No i widzimy się dla was za chwilę, a dla mnie kilka godzin później, jak już nowe karty będą w paczkach. Dobra widzowie, jest już kilka minut po 19 i zobaczcie, nie mogę w ogóle... O jest, jakie karty mamy do trafienia. No jest Neymarito, jest Lewandowski, jest Messi, Ronaldo, Varane, no na pewno jest jeszcze tych kart więcej. Także no mam nadzieję, że uda mi się coś w ogóle wypakować. Mam 24 paczki, oczywiście to sobie otworzymy, paczki za 50, za 125, różne inne takie. Otworzymy wszystkie, no i jeszcze zrobimy jakieś SBC-ki, no wiecie, z tych tam chyba jest 10 kart 85+ i tak dalej, bo nie mam karta, nie chcę kupować, a ja wiem, że na pewno jakieś fodery z tych paczek oczywiście wpadną. No a na początek zaglądniemy sobie do paczek, bo na pewno mamy jakieś fajne paczki promocyjne, ale na razie trzeba przeglądnąć te za 7,5 i za 5000, bo zawsze może coś się w nich trafić. Nie raz trafiłem walkout w takiej paczce. Raz tam chyba trafiłem kartę wartą więcej niż 50 tysięcy, ale to nieważne. Ale mamy pakę, mega paczka rzadkich kart z gwiazdą, 88 z podglądem, za 90 tysięcy monet. Mamy 76% na Totsa, w ogóle czemu to jest dwa razy Tots pokazany? To ja nie wiem. Drużyna tygodnia, przyszłe gwiazdy.
No nieźle, powiem wam, no nieźle. Tutaj też mamy w ogóle dwa razy drużynę sezonu. No także nie wiem, czy może nie będzie jakiś podkręcony dropik tutaj dzisiaj, ale zobaczymy. Na razie paczka za 25 koła, no i na podkręcony drop to nie wygląda. Ale strasznie mnie ta paczka ciekawi, naprawdę widzowie, może akurat coś giga zajebistego nam się trafi. No szczerze wątpię, bo to paczka ze sklepu, ale zobaczymy. Jest walkout. Ja nie trafiłem żadnej specjalnej karty? Przepraszam bardzo? Co jest grane? Co jest z tą paczką nie tak? No jakby... Okej. <laughs> Super paczki ze sklepu, 2 razy 76% na Totsa i nie oddało. No dobra, no... Mówi się trudno, liczyłem chociaż na jakąkolwiek kartę specjalną, ale... No klip gry został nagrany, dzięki. No my zabieramy się za te paczki, co mam. No i jak coś fajnego wypadnie, to jeszcze kupię parę paczek ze sklepu, ale w tej nic nie ma, wiadomo, nie będę wam syfu pokazywał. Zostało nam 15 paczek, włącznie z tą 16. No i jak na razie nie było nic, a tutaj mamy walkout i czy to będzie Team of the Season? Tak jest, tylko to jest jakiś... O! Okej, widzowie, no i mamy pierwszego Totsa, Baileya. No i fajnie, miałem mówić, że 50 paczek otworzonych i w kolejnej nic nie ma, ale jednak tutaj się znalazło. Taki Bailey teraz pewnie będzie kosztował, <coughs> sorry, z 70 koła, bo dużo ludzi otwiera. Nie wiem, czy go na szybko nie wystawię. Aha, no to już poczekam. Teraz to się nie opłaca tego wystawiać, ale mamy pierwszego Totsa, może gdzieś przepalę, może później sprzedam, bo wiadomo, że teraz dużo ludzi otwiera paczki, no i no nie opłaca się teraz tych kart wystawiać od razu, no chyba żebym trafił jakiegoś Neymara i nie trafiłoby go, wiecie, dużo osób, wtedy bym go wystawił i sprzedał, ale dobra, nieważne, koniec tego gadania, otwieramy paczki dalej, w tej nic nie ma, więc lecimy z tematem. Teraz może tą za 45. Ogólnie chciałbym się z tymi paczkami wyrobić do 20. Na pewno nie zdążę tego zmontować i wrzucić, więc wrzucę na sobotę, ale jest walkout, momencik, mamy Totsa znowu, kolejnego, także klasa ze Szwecji, to już nie klasa. Jakiś do przepałki od razu będzie, ale kolejny Tots, wiadomo, fajnie. A wracając do tematu, to na pewno wrzucę to w sobotę, bo o 20 będzie wysyp tylu tych kart na rynku, że no na pewno sobie policytuję i coś zarobię, a to akurat niewymienne, to na pewno będzie do przepałki. No i co? Jeszcze odcinek zarabiania wleci zapewne jakiś poniedziałek może, coś takiego, także no możecie zostać i obejrzeć. Tak jak ja właśnie tutaj wam przedłużam, żebyście zobaczyli kolejną paczkę, bo może to jest jakiś patent na to, żeby były dwa walkouty z rzędu, niestety nie, więc lecimy dalej. Dwie paczki po 25 teraz otworzymy. To są niewymienne z tego co pamiętam. Jest kolejny walkout, no i klasa, tylko zwykły, więc już mniejsza, ale zawsze będzie wiadomka do przepalenia. Busquets 87, No nie narzekam, na pewno nie narzekam, aczkolwiek liczę na jakiś naprawdę potężny traf i w sumie wiecie co, zrobimy to teraz, za ciosem pójdziemy, otworzymy paczkę od razu za 125 tysięcy monet. Taką paczuszkę dostaliśmy za darmo od EA, więc mam nadzieję, że będzie to dobra paczka. No najdroższa ze wszystkich, jakie tu mamy, no i chyba ostatnia niewymienna. Jest też walkout zwykły? Poważnie? Co to? Jakiś inform. Aha, no to nie, może niezwykły inform. PP87, no <laughs> jeżeli to jest najlepsza karta z paczki za 125 koła, to naprawdę cienizna. Jeszcze jakiś inform Bravo 8.4, 8.3, no wiadomo, że się przyda. Ale no, liczyłem na większe fajerwerki z tej paczki, szczerze mówiąc, ale dobra, no zostało 7, no to otworzymy. Weźmiemy pakę za 50 teraz. No mam wrażenie, że odda jeszcze parę walkoutów. Musi oddać. No jak nie w paczce 125, to na przykład w paczce za 50, w której nie ma walkoutu. Są tylko banery. Ale no są to słabe banery, <laughs> więc idziemy dalej po prostu. 5 paczek do końca zostało. Może tak, 3 walkouty chociaż i 2 tocy, jeden jakiś giga dobry. Możemy zrobić taki deal. No w tej nie ma walkoutu, są zwykłe ekrany, także no średnio to widzę. Hradecki 83, no widzowie, no proszę, niech odda, bo chciałbym coś fajnego trafić. Jeszcze oczywiście zrobię kilka SBC, bo mam do zrobienia, no tam jakieś pamiętne mecze, inne takie dziwne, ciekawe SBC, więc na pewno zrobię. No i może tam coś wypadnie, aczkolwiek no wolałbym, żeby coś wymiennego wpadło, drogiego, żeby można było to sprzedać i zająć się tymi coinsami bardzo dobrze. Jak na razie to nic gigakoks wymiennego nie mamy, chociaż tu jest walkout, no i tu jest totsik, no i może tutaj akurat coś wpadnie. Brazylia, czy to będzie to? Czy to będzie to? To nie będzie to. Ja pierdolę. Jezu, już myślałem, że to będzie on. Ale nie ma tragedii, nie? Jest Tots 91, trafiony. No, fajne ma staty, ale no nic nie będzie warty. No nie ma źle, jeszcze w ogóle paczka za darmo. Zapewne paczka z kontraktami. No, wypożyczenia, dobra, to lecimy jeszcze raz. Ja mam wrażenie, widzowie, że w tych paczkach jest tyle trolli, że nie można się cieszyć już po narodowości i po pozycji. Ale no, miejmy nadzieję jeszcze na coś, bo jest kolejny walkout i kolejny totsik. I oby to był dobry totsik, ale to jest Kolumbia, to będzie co to? Falcao jakiś? Zapata. Uuu, nie Zapata. Muriel. Muriel 93, no kurde, sypie tymi totsami, naprawdę. Ażbym więcej paczek chciał wymiennych, na pewno będę miał jeszcze cross, a to jest niewymienna paka. Ojoj, ale szkoda. Ale szkoda, ale fajnie, będzie do przepalenia na pewno.
Więc no, ogólnie się cieszę, ogólnie nie ma źle. Została jeszcze jedna paczka, z tego co wiem wymienna, bo była za FUT Champions za 50 koła. Więc otworzymy sobie ją, no i liczymy na jeszcze coś fajnego, jeszcze coś kozackiego, jeszcze coś Uber Giga Cox, no ale nie ma walkoutu, nie ma nawet ekranów, więc no ja chyba zabiorę się za jakieś SBC, no i co, zrobię i się widzimy z powrotem za kilka minut. Dobra widzowie, SBC zrobione, mamy taką paczkę, którą zostawimy sobie na koniec i w ogóle zauważyłem, że to SBC jest powtarzalne, także no może zrobimy je więcej niż raz, miejmy nadzieję, że odda i to będzie naprawdę długi odcinek, bo jeszcze mam zamiar zrobić parę fajnych SBC-ków dużych, znaczy dużych, no po prostu więcej paczek, no bo chcę coś fajnego wypakować, a teraz otworzę te paczki, pewnie nic w nich nie będzie, także no widzimy się przy głównej paczce. No to co widzowie, nie ma co przedłużać, liczymy na tak dokładnie, na jakąś fajną kartę, która się nada do składu. Mamy Totsa, wiadomka. I co to będzie? Coś dobrego. Holandia, SN, Depay, Memphis Depay wita nas, 95 overalla, fajna karta. No i powiem szczerze, no może tego po głosie nie widać, ale naprawdę jestem zadowolony. I zobaczmy, co jeszcze mamy, ale zestaw, proszę państwa, no, no, no. No nie, no jest wysoko, widzowie, jeszcze raz zrobię tą paczkę. Depay fajnie, będzie fajnym zmiennikiem. No i co? W sumie to zostawimy sobie jeszcze to na koniec. W ogóle tego miałem niewymiennego, znaczy wymiennego miałem w klubie, więc to sobie dam na listę, Busquetsa przepalimy za chwilę. No i zobaczmy w ogóle, zobaczę jakie SBC, zobaczę razem z wami jakie jeszcze SBC mam do zrobienia. Na pewno tak, na pewno zrobimy sobie nie paczkę z żetonem, tylko gdzie są te pamiętne mecze. No to wiadomo, że sobie zrobimy tą rozbudowę. Pamiętne mecze sobie zrobimy. A może rozbudowę mistrzostw. O, co to jest? Letnie gwiazdy, FOW, PTG, dwie karty. Ej, to zrobimy to od razu, widzowie. Robimy to od razu. Patrzcie to, rozbudowa mistrzostw FUT Premium i trafiamy Neymara Summer Stars. No nie ma innej opcji. Trzeba dwie karty za mistrzostwa przepalić. Boże, ja już nie potrafię mówić. Mistrzostwa FUT, gdzie to jest? Dawaj to. Ja chcę to zrobić. Wiem, że to się pewnie nie opłaci, ale no chcę to zrobić. Złoty Mistrzostwa FUT. Jakie karty mamy? To do wywalenia jest najniższe overale, wywalimy sobie. Cyk. Raz i dwa. Od razu. Od razu na szybkości. Mam nadzieję, że dobre zrobiłem SBC, bo jak tak się napaliłem, że chcę zrobić szybko SBC, to chuj mi w dupę po prostu. No dobra. No i co? Od razu otwieramy. Co daje ciekawego? Aha.
Okej. Za dwóch piłkarzy 92 overalla, czy tam 91, dostaliśmy jednego w zamian. No ciekawe. No dobra, to ja sobie popatrzę jeszcze na te SBC, może coś fajnego wymyślę. Dobra widzowie, i tak już jest koniec gierki, prawie że niedługo, a i tak wyjeżdżam w drugi tydzień, czy tam, nie no, 12 wyjeżdżam, to i tak nie będę za bardzo grał. Przepalmy te trzy karty. Trudno. Szkoda mi tego Donnarummy, Hernandezem gram, szkoda mi tego Carrasco, więc palimy to. Vardiego, Goncalvesa, czego on tam ma, i Otavio. Jak się bawić, to się bawić. Rozbudowa Ultimate, no i zobaczmy, czy odda. No jeszcze wiadomo, zrobimy więcej paczek, nie? Żeby nie było. Ale czy rozbudowa mistrzostw FUT Premium odda? Odda, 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 nie odda. Nie odda. No trudno. Można się było tego spodziewać, ale próbowaliśmy trafić tego Neymara, nie, no tego Neymara 99, nie można tego mi zarzucić, że nie próbowałem, a ja idę robić kolejne SBC i będzie więcej paczek, nie? Dobra widzowie, ukończyłem sobie pamiętne mecze oraz kolejną rozbudowę 10 rzadkich piłkarzy 85+, także ja te słabe paczki sobie pootwieram, bo czekajcie, bo tu mam Busquetsa w duplikacie, muszę go zabrać ze sobą. Pootwieram te paczki słabe, jak coś wypadnie, to pokażę, a jak nie, to pokażę tylko te paczki, z których coś wypada, także no ja się napiję za ten czas. Oczywiście mówiąc, że się napiję, chodziło mi o kole, a nie o żadne tam napoje procentowe, bo pewnie już ktoś myślał, że tutaj otwierając paczki sobie popijam jakiegoś browara, ale otóż nie tym razem, chociaż z tych wymiennych paczek tak leci, że aż naprawdę no. Wolałbym się chyba napić i zapomnieć, chyba że jeszcze coś wypadnie, bo mamy tutaj 4 paczki, 3 w sumie. Kilkanaście rzadkich zawodników, 18 dokładnie złotych rzadkich, więc akurat może tutaj coś siądzie. No i 10 zawodników 85+, ale jak ja widzę, jak w tych wymiennych paczkach nic nie daje, to chce mi się płakać. Naprawdę. Wezmę to do klubu, nawet nie chce mi się nic z tym robić. No i paczka za 50 tysięcy, no i jeszcze jedna paka 10 rzadkich piłkarzy 85+. No mam nadzieję, że odda. W tej nie oddało, nawet nie dało banerów. No w wymiennych paczkach nie chce mi nic oddać. Dlaczego? Nie wiem. W każdym razie to wywalamy i otwieramy gwoździa programu tak zwanego, czyli 10 rzadkich piłkarzy 85+. No i miejmy nadzieję, że się uda. Tym razem trafić jakiegoś znakomitego Totsa. Neymar, Ronaldo, Mbappe. Do wyboru, do koloru, a my mamy Brazylię, mamy SPO. O kurwa.
Znowu dałem się strollować. Nie, ja naprawdę, ja myślałem, że tym razem to będzie Neymar, że z takiej paczki nie może być. Takiego czegoś. O kurde, jakiś Sterling. Aha, Romarinho, on, fajny. Ej, no w sumie to nie dało tak źle. O, wymiennego go miałem, to fajnie, to sobie go... Ej, no widzowie, nie, mam jeszcze paczki, mam karty na jeszcze jedną taką paczkę. No nie, nie odpuszczę sobie, zrobię jeszcze jedną. Dobra widzowie, mamy już paczuchę gotową, to chyba ostatnia będzie na dzisiaj, bo nie chce mi się już robić tego SBC, a przydałoby się coś zostawić jeszcze na kolejne pack openingi. Jeżeli chcecie w ogóle więcej paczek, więcej wydawanych pieniędzy i marnowanych kart, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie i napiszcie o tym w komentarzu, a ja bez przedłużania lecę z paką. No i miejmy nadzieję, że tutaj do 3 razy sztuka, niech tutaj odda coś soczystego. Jest tocik, wiadomo, tylko jaki, oby jakiś kozacki. No to chyba nie jest szczyt moich marzeń, ale Harry Kane 96 oceny, no nie ma źle, powiem wam, nie ma tragedii, wysoka ocena, na pewno może coś ciekawego jeszcze być za tym Kane'em. <laughs> Szczerze liczyłem na Neymara, bo Neymar ma chyba też 96 w tym totsie, z tego co mi się wydaje. Albo 97? Nie, no chyba 96 ma. No ale no nie ma źle, no dało fajne overale, no będzie co przepalać w kolejnym odcinku, ale chuj, wiecie co, nie, ja nie zostawię tak tego odcinka. Muszę to zrobić, kupię tą paczkę za 95 tysięcy, nie róbcie tego w domu. To przeczy wszelkim prawom logiki, fizyki i egzystowania w tej grze i w życiu, ale no nie odpuszczę. To wezmę na listę. Mam nadzieję, że to będzie najlepiej wydane 100 tysięcy w moim życiu. Ale trudno, ja nie mogę tego odpuścić. No zobaczcie, jaka jest szansa na jakiegoś totsa, no na wszystko, no nie, no. Dałem się nabrać, jak zwykle EA, dla EA. No dobra, nieważne, oby oddało, no. Proszę, oddaj co. Znowu zwykła złota rzadka karta? No nie wierzę, to jest mane. Nie, ja sobie to odrobię handlem, nie odpuszczę. Musi mi dać totsa, no 76% szansy jest na totsa z tej paczki. Dwie paczki otworzyłem i nie dało. To jest niemożliwością, do 3 razy sztuka, no najwyżej nie kupię tej ostatniej. Ale nie poddam się. Walczę, kurwa, dzielnie do końca. Już jestem trochę zdenerwowany, bo 200 tysięcy wydałem w pizdę, do błota, czy coś. Znaczy, no pewnie 80 mi się zwróci, no ale i tak, nie? I tak nie fajnie. Do 3 razy sztuka, dajcie tutaj dobrego totsa, wartego więcej niż paczka, to otworzę kolejną. Jedziemy z tematem, mamy tego totsa. Tylko proszę, żeby był jakiś w miarę grywalny. No. No nie jest. Znaczy, może jest grywalny, ale...
Nie no, trudno, ja jestem chory psychicznie, ale to już jest końcówka Fify. No i kupię. Kupię jeszcze jedną. Za chwilę odrobię handlem te 300 tysięcy. Mówi się trudno. Jakby tak liczyć na polskie złotówki, to właśnie około 80 zł idę przewalić znowu. Licząc po cenie coinsów, a nie FIFA pointsów, ale trudno. Teraz oddaj. Oddaj Neymara, Ronaldo, Totsa, dobrego, fajnego, coś zajebistego. Jest Tots, bardzo dobrze. I co dalej? Jest Holandia, bądź De Jongiem chociaż. Co to jest? Co to w ogóle jest? Jakiś Dan Yuma Goren, coś tam. No nie mogę. Nie mogę. Nie, nie kupię. Już nie kupię. Nie dam się. Dobra widzowie, to koniec. Nie oddało. Znaczy oddało, powiem tak. Oddało, jeżeli chodzi o niewymienne paczki. No fajne karty narzucało. Zresztą, o, tutaj moja lista obserwowanych. W ogóle nie sprzedałem foderów, co mam na liście i pewnie teraz potaniały. Ale nieważne. Zobaczmy widzowie, nie tutaj. Albo w sumie tutaj, bo tych kart nie będę miał w klubie. Tego De Jonga oczywiście, co trafiłem w player picku wcześniej, mam do odzyskania na webapie, także go sobie odzyskam, no spokojnie. A tutaj, co dzisiaj trafiliśmy? No Kane'a, Depaya, Edersona, co prawda przepaliłem już go, ale trudno. Muriel, Wan-Bissaka, Romarinho, no może nie robi to jakiegoś gigantycznego wrażenia, ale kilka kart się przyda na ławkę rezerwowych. No i mamy dużo kart do przepalenia w kolejnym odcinku z paczek. A dzisiaj to by było na tyle. Dzięki wam za obejrzenie. Zostawcie oczywiście łapeczkę do góry, jeżeli się podobało. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie.